Witam na kanale Take Look. W każdej kuchni jest kilka garnków i patelni, nie zawsze czystych. Mimo że po użyciu myjemy je, to z zewnątrz często pozostają nadal brudne. Spójrz na te garnki i patelnię. Jeśli masz takie garnki i nie wiesz, jak je doczyścić, to zapraszam do obejrzenia tego filmu. Pokazuję domowy sposób czyszczenia tanimi środkami, które są w każdej kuchni. Zapraszam też do subskrypcji kanału Take Look. Na początek wyczyszczę garnek, który dostaliśmy od subskrybenta naszego kanału. Jest to garnek emaliowany, pokryty na dnie i na ściankach grubą skorupą przypalonego tłuszczu i brudu. Sami zobaczcie. Do zlewu z zamkniętym odpływem wsypujesz pół szklanki sody oczyszczonej spożywczej i napełniasz zlew gorącą wodą, najlepiej wrzątkiem. Garnek kładziesz na wodę i nalewasz do niego wody, aby się zanurzył i swobodnie pływał, bo do dna musi być dostęp wody z sodą. Zostawiasz tak na dwadzieścia do trzydziestu minut. Minęło trzydzieści minut i zobacz, jaki jest kolor wody. Widać, że brud zaczyna się sam rozpuszczać. Przystępujesz do czyszczenia, używając myjki i czyścika spiralnego. Pamiętaj, aby użyć miękkiego i delikatnego czyścika wykonanego ze stali nierdzewnej. Taki czyścik w dotyku nie przypomina metalu i nie rysuje powierzchni, a jest bardzo skuteczny. Zobacz, jaki kolor ma woda. Jest czarna od brudu i dlatego do czyszczenia drugiego garnka przygotuję nowy roztwór sody. Na koniec płuczesz garnek pod bieżącą wodą. Sukces! Garnek wygląda i lśni jak nowy. Można się w nim przeglądać.
Teraz zajmę się garnkiem ze stali nierdzewnej. Zobacz, jaki jest brudny z zewnątrz. Postępujesz w podobny sposób jak poprzednio. Również w tym przypadku sukces. Efekt jest spektakularny. Garnek czyściutki. Teraz myję patelnię. Ta patelnia pokryta jest powłoką teflonową, ale jak widać dno wymaga czyszczenia z zapieczonego tłuszczu. Użyję tego samego roztworu sody, w którym czyściłam stalowy garnek. Popatrz, jak to się robi.
Zobacz, dno patelni wygląda jak prosto z fabryki. Jeśli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrypcji kanału Take Look i dawanie łapek w górę. Zapraszam do komentowania, oglądania innych naszych filmów, bo naprawdę warto.